Macierzyństwo na Instagramie. Uśmiechy, latte w pastelowym kubku, dzieci w matching piżamkach. A teraz czas na prawdę. Na Instagramie mamy to. Dzieci idealnie ubrudzone, jedynie ręką podczas pieczenia pierniczków. W rzeczywistości, kiedy pieczesz z dziećmi, to masz mąkę wszędzie, nawet we włosach. I to ty jesteś ubrudzona, nie wspominając o dzieciach. Na Instagramie jesteś fit, uśmiechnięta, biegasz z dziećmi w wózku, pijesz zielone smoothies. A w rzeczywistości biegasz, bo gonisz swoje dziecko, które zabrało ci kabel od ładowarki i właśnie z nim ucieka, rozrzucając zakupy, które właśnie zrobiłaś w Biedronce. Instagram pokazuje to, jakbyśmy chciały, żeby wyglądało macierzyństwo. Ale prawdziwe życie jest chaotyczne, głośne i kochane dokładnie takie, jakie jest. Nie idealne, więc nie daj się nabrać. To, że nie masz latte w pastelowym kubku, nowego Stanleya czy całej rodziny w matchy piżamkach, nie znaczy, że jesteś gorsza. Jesteś super mamą. Wiesz o tym?